Dzień dobry moi drodzy, witam Was po no, bardzo długiej nieobecności w ten wyjątkowy, wigilijny dzień i korzystając z okazji chciałem złożyć Wam życzenia zdrowych, rodzinnych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia, żebyście mieli chwilę czasu, aby spędzić te dni z najbliższymi, ale też żeby pograć w swoje ulubione gry. Mam również nadzieję, że ten nadchodzący rok będzie dla Was znacznie lepszy niż ten, który zaraz będziemy żegnać. Ja ze swojej strony liczyłbym chyba najbardziej na Wiedźmina cztery. Mam nadzieję, że C D Projekt powstanie z upadłych po tym fuck-upie, który przytrafił im się z Cyberpunkiem. Następny w kolejności byłby pewnie X COM trzy, ponieważ brakuje mi takiej turowej rozgrywki. Być może spróbuję sobie zagrać w to, co było ostatnio na Epiku, czyli Mutant Year Zero Road to Eden. Nie mogę się też doczekać jakichś fajnych ekskluzywów na PlayStation pięć. Tutaj widzę przede wszystkim nowego God of War'a. I też chciałbym zobaczyć coś fajnego z uniwersum StarCrafta. Niestety, jak ostatnio przyglądam się temu, co robi Blizzard, między innymi jak monetyzuje swoje gry, a także jakie problemy na starcie miał Diablo dwa Resurrected i jakie ogólnie są kroki podejmowane, jak ta firma jest prowadzona, to trochę obawiam się, czy już ten stary Blizzard nie odszedł w zapomnienie. W każdym razie, wracając do rzeczy, jeszcze raz wszystkiego dobrego na święta, smacznych potraw, trafionych prezentów, żebyście wypoczęli od swoich codziennych obowiązków, nacieszyli się tym wolnym czasem i widzimy się wkrótce w nowych filmach na moim kanale. A jakie są Wasze oczekiwania co do gier na dwa tysiące dwudziesty drugi rok? Podzielcie się nimi koniecznie w komentarzu. Dzięki, że wytrwaliście ten długi czas nieobecności i do usłyszenia. <laughs>